Wszystkie urządzenia odbiorcze, czyli monitory i Unifon, posiadają wejście dzwonkowe. To znaczy, że nie potrzebujemy dodatkowej instalacji, że przycisk dzwonkowy możemy podłączyć pod monitor czy pod Unifon i jak ktoś go naciśnie, jak przyjdzie do nas gość, naciśnie ten przycisk, to monitor czy Unifon nam zadzwoni innym sygnałem dzwonka niż przy wywołaniu z panela zewnętrznego i będziemy wiedzieli, że ktoś stoi tutaj już przed drzwiami, gdzie mamy przycisk dzwonkowy. Unifon ma uchwyt magnetyczny. Jest on bardzo silny, to znaczy, że nawet w takiej pozycji go utrzymuje. Dzięki temu słuchawka nam nie odpadnie, też dzięki temu mamy lepszy jego wygląd. Mamy tutaj trzy fizyczne przyciski do otwarcia furtki, do otwarcia bramy przesuwnej, uchylnej, bramy garażowej i przycisk wywołania interkomu, który obsługuje nie tylko Unifon, ale monitory również. Interkom działa nam w ten sposób, że jeśli tutaj naciśniemy ten przycisk albo wywołamy odpowiednią funkcję na monitorze, to zadzwonią nam wszystkie inne unifony czy monitory w naszym domu i będziemy mogli z nim wewnątrz sobie porozmawiać, oczywiście już tylko dźwiękowo. Monitory wyposażone są w dotykowe ekrany, gdzie wyświetlane jest menu w języku polskim, bardzo ładne, kolorowe, czytelne. Za pomocą niego możemy sobie obsługiwać, ustawiać, konfigurować, dopasowując wszystkie parametry do tego, co my aktualnie potrzebujemy i jak chcemy, żeby on działał. Na monitorach mamy też taką funkcję, która się nazywa EPTZ, a działa ona w ten sposób, że bezstratnie możemy sobie przybliżyć obraz. Czyli po tym, jak ktoś do nas zadzwoni, dotykamy ekran i po prostu mamy przybliżany obraz tej osoby, żeby był bardziej wygodny, czytelny. Monitory po połączeniu poprzez Wi-Fi z aplikacją Tuya umożliwiają nam odbieranie połączeń na smartfonach. Będziemy mieli pełną funkcjonalność, tak jak na monitorze zobaczymy, odbierzemy połączenie, otworzymy drzwi, tak samo na smartfonie. Różnica pomiędzy tymi monitorami jest też w rozdzielczości. W monitorze V11 jest to rozdzielczość ekranu 800 na 480 pikseli, a w monitorze V13 jest to 1024 na 600 pikseli. A jak wygląda jakość obrazu i menu w tych monitorach, to mogą Państwo zobaczyć tutaj na tym filmie.
Panele różnią się wielkością, ale też ilością przycisków. Panel serii S7 występuje tylko i wyłącznie z jednym przyciskiem. Z serii S61, 62 i 64 ma 1, 2 albo 4 przyciski, a z serii C51 ma 1, C52 ma 2 przyciski. Różną mają te panele szerokość. Jeśli mamy wąski stalowy słupek, wybieramy panel S7. Dodatkowo możemy go doposażyć w podkład kątowy po to, żeby był on skierowany w stronę gościa, żeby gość naciskając był od frontu na niego panel skierowany, żeby po prostu był jak najbardziej widoczny i czytelny. W wypadku tutaj panela w kolorze srebrnym mamy też dostępną klawiaturę, gdzie za pomocą kodu, który ustawiamy na monitorze, ten kod może mieć od 4 do 8 cyfr, możemy otworzyć sobie furtkę czy bramę. Panele z serii S60 i C50 posiadają odporność na uszkodzenia w klasie IK07. Dzięki temu są bardziej odporne na akty wandalizmu. Natomiast wszystkie oczywiście urządzenia są przewidziane do montażu na zewnątrz, czyli będą odporne na deszcz, śnieg, mróz, wiatr czy też słońce. Najwyższym modelem z serii Genway F jest model M91. Jest on przewidziany na budynki wielorodzinne. Jego montaż jest podtynkowy, służy to temu, żebyśmy mogli go zlicować z powierzchnią ściany czy też słupka, żeby wyglądał on jak najlepiej na obiekcie. Wyposażony jest w kolorowy wyświetlacz o przekątnej 4,3 cala, gdzie są wyświetlane informacje o pracy panela. Mamy też możliwość wybrania opcji pomocy, gdzie będzie wyświetlona instrukcja, jak wybrać numer. Bo jeśli osoba, która chce zadzwonić z takiego panela do jakiegoś mieszkańca osiedla zamkniętego i tam jest wiele budynków i numery mieszkań mogą się powtarzać, to będzie ona miała z tym problem. A dzięki tej opcji wywołają sobie i tam będzie dokładnie napisane, jak ma to zrobić. Klawiatura w tym modelu panela zewnętrznego jest z sensorem optycznym. Dzięki temu, jeśli ta klawiatura będzie mokra, albo my będziemy mieli mokre palce, albo będziemy mieli na ręku rękawiczkę, to będziemy mogli z niej skorzystać i ona będzie reagować na nasz dotyk. Konfiguracja systemu jest bardzo prosta, bo odbywa się na jednym z podłączonych do systemu monitorów. Ustawiamy go jako monitor główny i zasadniczo numerujemy panel i numerujemy kolejne monitory w systemie, przydzielając im numery kolejne najczęściej mieszkań.
Dziękuję bardzo Państwu za obejrzenie tego filmu i zapraszam do subskrypcji. Do usłyszenia.